No i mamy pierwszy polski sukces tej zimy, zwycięstwo w kwalifikacjach Dawida Kubackiego. Tak z ręką na sercu, po treningach ty nadal byłeś pewny siebie, bo już widziałem trochę głosów, że co się dzieje.
Nie no wiesz, mieliśmy w sumie 3 dni drogi. Widocznie potrzebowałem tych 3 skoków na rozpędzenie się. Tak naprawdę ze skoku na skok było coraz lepiej. No w tym pierwszym to trafiłem trochę niefartowne warunki. No a tutaj tak jest, że klei do tej buli jednak jak się nie trafi. Ale później ze skoku na skok te skoki były coraz lepsze. Teraz w kwalifikacjach wydaje mi się, że taki najlepszy w dniu dzisiejszym. Wreszcie tej zimy trafiłem w próg i efekt był od razu taki, jakbym chciał.
Czy w takich warunkach w ogóle zawodnik ma coś do gadania, czy jeżeli dostaniesz metr z tyłu w plecy, to nie ma czego szukać?
Idę no. Czekaj, bo mnie wygonili.
Nie, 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 to jeszcze nie, <laughs> poczekaj.
Mnie wygonili. Znaczy wiesz co, jeżeli dostaniesz metr w plecy, no Kamil też nie miał dobrych warunków, skoczył dobry skok, no skoczył w okolicach 120 metra. Tak naprawdę jeżeli chodzi o kwalifikacje, no to tutaj się to odbywa na tej zasadzie, że no jak się tak trafi, to trzeba po prostu swoje zrobić i łudzić się, że poleci za tą kreskę, która pozwoli się dostać do konkursu tak naprawdę. No ale sytuacja jest bardzo podobna jak i w konkursie. No jeżeli te warunki się takie trafi, no to na pewno człowiek nie jest jakoś super zadowolony, bo mimo dobrego skoku, no nie chce to odlecieć czasami. Pieter na pewno będzie za chwilę kłamał, że on wszystkie miał dobre, tylko mu źle wiało. Ale no taka jest prawda. No jeżeli się skoczy dobry skok, no to można się łudzić, że się będzie w tym konkursie, czy ewentualnie w drugiej serii, jeżeli to są zawody. No ale jak się tak trafi niefartownie, to jest przykro.
Dobra, mówiłeś w Wiśle, że się powoli rozkręcasz, że potrzebowałeś troszeczkę więcej czasu na rozkręcenie. Czy możemy powiedzieć, że tutaj już po tych kwalifikacjach to jesteś na 100% rozkręcony, czy jeszcze tam 98% na przykład?
To wiesz, ostateczne słowo i zdanie ma trener, także muszę poczekać na niego, aż zjedzie z góry. Ale na moje czucie to naprawdę był fajny skok. Była ta energia na progu. Wreszcie chyba trafiłem, także było tą energię też czuć za progiem, że to rotuje. Także z tego jestem na pewno zadowolony i mam nadzieję, że trener mnie w tym utwierdzi, ewentualnie powie, że jakieś drobne tam rzeczy były, żeby było nad czym pracować.
Dziękuję Ci bardzo, życzę takich skoków także jutro.
Dzięki.